Co to będzie, co to będzie? A dzisiaj na obiad będą żeberka pieczone w kapuście. I do tego będziemy potrzebować łyżkę dużą masła, mieszankę przypraw, którą sama zrobiłam, musztardę, miód, czosnek. Tutaj macie dla porównania, bo to jest ten czosnek solo, więc zobaczycie, później może zrobię Wam oddzielną roleczkę albo post na ten temat, bo ten czosnek jest bardziej łagodny, nadaje się super do sosów i do właśnie takich dań mięsnych. No to taki czosnek pokrojony w kosteczkę drobną, jedną czerwoną cebulę, szklankę bulionu warzywnego albo mięsnego, u mnie jest akurat to rosół, żaroodporne naczynie, u mnie to jest taki super garnek, uwierzcie mi, z takich garnków dania wychodzą po prostu przecudne. No i oczywiście super jakości wspaniałe żeberka. Zobaczcie, jakie piękne mięso, naprawdę. Ten obiad to będzie po prostu coś cudownego. Nasze żeberka obsmażamy na rozgrzanej patelni na złocisty kolor. Obsmażone żeberka, musztardę, przyprawy, miód, cebulkę i czosnek przekładamy do jednej miseczki, po czym wszystko dokładnie mieszamy. Tak się prezentują nasze gotowe żeberka. I teraz będziemy wykładać do garnka na przemian kapustę i żeberka. Trzeba się przyznać, że przy przygotowaniu takiego dania oczywiście pół kapusty się zjadło prawie. Nie no, żartuję, ale niech pierwszy rzuci kamień ten, który nie podjada, robiąc dania z kapusty kiszonej. Już nasze danie zaczyna wyglądać wspaniale i teraz na żeberka znowu wykładamy kapustę. Zobaczcie, oczywiście wyłożyłam kapustę, na to poszła druga warstwa żeberek i teraz ostatnia warstwa kapusty, żeby wszystko dokładnie ładnie przykryć. Nasze danie już prawie jest gotowe, żeby włożyć je do piekarnika, ale została jeszcze jedna ważna rzecz, natomiast wlewamy szklankę rosołu. I przykrywamy wszystko. Moi drodzy, i tak się prezentuje już gotowe danie. Przed podaniem można oczywiście wymieszać nasze żeberka, a można podać tak warstwowo. Ja się pokusiłam o wymieszanie. Boże, żałujcie, że nie czujecie tego zapachu przez telefon. Naprawdę. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam pięknego dnia. Moi drodzy, bym zapomniała, jeszcze chciałabym Wam coś pokazać. Zobaczcie, jak to mięsko się rozpływa po prostu. Jest idealne.